Jest spora szansa, że w kolejnych latach w E A Sports F C zobaczymy jeszcze więcej klubów. Dlaczego? Wszystko za sprawą umowy, którą E A Sports podpisało niedawno z Europejskim Stowarzyszeniem Klubów. Miało to miejsce dokładnie trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co taka współpraca oznacza i dlaczego to jest bardzo dobry znak? Postaram się to jak najlepiej wyjaśnić w tym materiale. No to jeszcze zostaw łapkę w górę dla zasięgów i lecimy z tematem. Zacznijmy jak zwykle od podstaw. trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłoszono partnerstwo pomiędzy E A Sports F C i European Football Clubs, czyli Europejskim Stowarzyszeniem Klubów. Jest to niezależny organ zrzeszający kluby piłkarskie z całej Europy. I to jest organizacja, która nie podlega UEFA czy FIFA. No i oczywiście celem takiego stowarzyszenia jest to, aby ochraniać i rozwijać piłkę klubową. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prezydentem tego stowarzyszenia jest Nasser El Khelaifi, czyli prezes P S G. Jak już troszkę wspominałem, do stowarzyszenia należą kluby, a konkretnie jest ich ponad osiemset. No i jak można się domyśleć, to nie są tylko kluby z lig top pięć, ale także kluby z mniejszych czy słabszych krajów. Są też i kluby z Polski. Wedle informacji z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do tej organizacji należy piętnaście polskich klubów. I co istotne, to nie są kluby tylko z Ekstraklasy, ale także z pierwszej ligi. W każdym razie Stowarzyszenie Klubów i E A Sports F C podpisali umowę wieloletnią. To ma być długofalowy projekt. I ogólnie mamy dwa konkrety. Chociaż no, na filmiku prezentującym to wydarzenie były trzy konkrety, ale tak naprawdę dwa z nich są takie naprawdę istotne. Pierwsza sprawa to program partnerski. I tutaj ciekawostka, E A Sports F C będzie co roku prawdopodobnie przekazywać trzysta tysięcy euro na rozwój poszczególnych klubów. A konkretnie ta kwota trzysta tysięcy euro będzie dzielona przez trzy wybrane kluby. I prawdopodobnie raczej to będą te mniejsze zespoły, a to nie będzie tak, że nie wiem, te trzysta tysięcy euro czy tam sto tysięcy euro pójdzie do Realu Madryt czy innego wielkiego klubu. No i przede wszystkim te pieniądze muszą iść na projekty społecznościowe, czyli na przykład na rozwój akademii, lokalnej infrastruktury, jakieś programy zdrowotne. To nie może iść na przykład na transfery czy no jakieś inne cele sportowe. Pierwsze trzy kluby z tego programu zostaną ogłoszone w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a konkretnie w marcu w Lizbonie, bo tam będzie zebranie tego europejskiego stowarzyszenia. Ogólnie to jest dosyć ciekawe, że E A Sports F C jest już taką marką, takim podmiotem, że to nie oni biorą pieniądze od klubów, tylko właśnie przeznaczają te pieniądze na kluby. No wiadomo, sto tysięcy euro na klub to nie jest jakaś wielka kwota, no ale przełóżmy to na nasze. Jednak jakby jakiś polski klub, a zwłaszcza taki mniejszy, otrzymał blisko pół miliona złotych, no to to naprawdę byłby potężny zastrzyk gotówki. Zwłaszcza w przypadku działania akademii czy takich programów społecznościowych. Drugim konkretem związanym z tą współpracą jest fakt, że prawdopodobnie w kolejnych latach, a być może już w F C dwadzieścia siedem, Zobaczymy jeszcze więcej klubów, no i być może nawet lig, bo jednym z celów tej współpracy i tej umowy jest to, aby wprowadzić jeszcze więcej klubów do gry. Oczywiście to nie będzie tak, że w kolejnej części otrzymamy dziesięć nowych lig i kilkaset nowych klubów, tak na pewno nie będzie, ale taka umowa raczej zwiastuje, że kolejne kluby będą dodawane. Pewna nadzieja też dotyczy Ligi Włoskiej, bo do tego stowarzyszenia nie należą wszystkie kluby z Włoch, ale na przykład Milan, Lazio czy Atalanta Bergamo. A te kluby są nielicencjonowane na razie w E A Sports F C. Wiadomo, oni mają oddzielne umowy z Konami, ale kto wie, może taka współpraca w ramach stowarzyszenia nakłoni ich do tego, żeby jednak wrócili do E A Sports. Jeszcze wspomnę o tym, że ambasadorem całej akcji jest były reprezentant Francji, czyli Marcel Desailly. I on się pokazał na tym filmiku promocyjnym. Razem z graczami e-sportowymi bodajże organizacji e-sportowych klubu z Pragi i z Bazylei. Przejdźmy więc powolutku do podsumowania. Czy taka umowa coś zmieni? W sposób nagły? Raczej nie. Ale długofalowo możemy być świadkami bardzo wielu ciekawych zmian. Na pewno dużym plusem jest to, że E A Sports nie zamyka się tylko na te najlepsze kluby, na topowe ligi, ale podpisując taką umowę też otwiera się na te mniej znane rozgrywki i mniejsze kluby. Także taka umowa no, nie jest drastyczną zmianą, ale jednocześnie jest symbolem pewnego trendu. I ogólnie moim zdaniem wygląda całkiem obiecująco. Ale czy to faktycznie wpłynie jakoś na rozgrywkę i na poziom gry w kolejnych latach? No to oczywiście się przekonamy, musimy uzbroić się w cierpliwość. Ja jestem raczej umiarkowanie zadowolony, ale to jest jak najbardziej inicjatywa na plus. Przy okazji też zapraszam Cię do innego materiału na moim kanale, w którym to omawiam szanse na to, że w kolejnych latach doczekamy się zarówno Ligi Brazylijskiej, jak i Meksykańskiej. Oczywiście mówię tutaj pod kątem gry E A Sports F C. A na koniec mam także pytanie do Ciebie. Jakiej ligi albo jakiego klubu brakuje Ci najbardziej w E A Sports F C dwadzieścia sześć? Napisz jego nazwę lub kraj w komentarzu, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Dziękuję również wszystkim wspierającym na Patronite i Tipply. To dzięki Wam mogę poświęcać swój wolny czas na tworzenie coraz lepszych materiałów. A jeżeli chcesz dołączyć do grona patronów, to sprawdź odpowiedni link w opisie.